Victor Marie Hugo urodził się dwudziestego szóstego lutego tysiąc osiemset drugiego roku w Besançon, a zmarł dwudziestego drugiego maja tysiąc osiemset osiemdziesiątego piątego roku, sto trzydzieści trzy lata temu, w Paryżu. Był wszechstronnym twórcą, poetą, dramaturgiem, powieściopisarzem i teoretykiem romantyzmu. Uczestniczył w przeobrażeniach ideowych, politycznych i artystycznych swej epoki, stając się jedną z najwybitniejszych postaci dziewiętnastego wieku we Francji. Przez wiele lat był monarchistą i legitymistą, lecz zmienił poglądy i stał się zwolennikiem republiki. Potępienie zamachu stanu Napoleona trzeciego z tysiąc osiemset pięćdziesiątego pierwszego roku sprawiło, że trafił na wygnanie, na którym przebywał do tysiąc osiemset siedemdziesiątego roku. Mieszkał w Brukseli, na wyspach Jersey i Guernsey. Po powrocie włączył się aktywnie w działalność polityczną, występował między innymi w obronie komunardów tysiąc osiemset siedemdziesiątego roku. Jako się rzekło, Wiktor Hugo uprawiał wszelkie gatunki literackie. Debiutował tradycyjnym zbiorem wierszy Ode et Poésie diverses i powieścią grozy Han z Islandii. Ale przede wszystkim okazał się nowatorem w dziedzinie teatru. W przedmowie do dzieła Cromwell sformułował teorię dramatu romantycznego, przeciwstawiając go klasycznej tragedii. Zaczęto też uznawać go za największego poetę epoki. Pisał też powieści historyczne. Bóg Jargal albo Powstanie na San Domingo, czy Ostatni dzień skazańca, będący pełną zapału mową przeciwko karze śmierci. W tym czasie powstała też słynna katedra Marii Panny w Paryżu. Lata wygnania charakteryzowały się wielką aktywnością twórczą Hugo. Najważniejsze okazały się dzieła Nędznicy, Pracownicy Morza i Człowiek Śmiechu. Później powstało jeszcze wiele utworów, spośród których warto wymienić Rok dziewięćdziesiąty trzeci, powieść historyczną. Na marginesie. Hugo był również rysownikiem. Zachowało się około trzech tysięcy jego prac. Zapraszamy na stronę w w w kropka atticus kropka p l, gdzie dostępne są liczne wydania Victora Hugo. W Nędznikach pisał: bo miłość jest jak drzewo. Sama z siebie rośnie, głęboko zapuszcza korzenie w całą istotę człowieka i nieraz na ruinie serca dalej się zieleni.